Czy Justyna po tylu latach nieobecności wyniesie nas w końcu na piedestał? Czy zyska lepszą lokatę od Edyty Górniak? Czy w końcu Polska będzie miała zwycięstwo?
Nie wiemy tego, ale spróbujemy odpowiedzieć w tym odcinku. Właściwie nasze odczucia co do tego. No i pierwsze właśnie to postawione pytanie, czyli jakie realnie szanse ma Justyna na wygranie, twoim zdaniem?
Moim zdaniem ja plasowałbym Justynę
Wyżej czy niżej niż Luna? Może od tego zacznijmy.
no to na 100% wyżej, no bo przecież już weszła do finału, więc już jest wyżej.
Wyżej niż Luna. Więc już teraz mamy sukces, tak, bo to jest nagrywane po pierwszym półfinale.
Tak jest. Więc, znaczy zresztą też będzie wypuszczony po pierwszym półfinale, także moi drodzy, na pewno pierwsza piętnastka jest moim zdaniem w jej zasięgu i zastanawiam się, czy do dziesiątki jest w stanie się zakwalifikować.
Tak.
Bo tak szczerze, mimo bardzo dobrego odbioru, bardzo dobrych prognoz, bardzo dobrego klimatu, który wokół siebie wzbudza
To.
dla innych uczestników i dla wszystkich fanów Eurowizji, dla tego całego środowiska, to nie wydaje mi się, że jest to pozycja, która może zwyciężyć.
Mhm.
Dobra, wiesz co, zaryzykuję. Wydaje mi się, że może być w pierwszej dziesiątce.
Ryzykujesz, mówisz. Tak. No to patera. Ja myślę, że Justyna może być czarnym koniem tej Eurowizji. Nie mówię, że wygrać, no nie? Ale jednym z czarnych koni. W ogóle czarne konie na Eurowizji to jest ciekawy temat, bo tam raczej rzadko kiedy jest tak, że o, wygrywa utwór, którego nikt się nie spodziewał. Raczej to jest tak, że okej, ten pewnie wygra, albo wygra tamten i się to najczęściej sprawdza.
Chociaż to zależy.
Nie, no ta topka zazwyczaj jest znana, chociaż zdarzają się rzeczy, że na przykład jury nagle da komuś niesamowicie dużo punktów z jakiegoś powodu, ale on i tak raczej przez to nie wygrywa. Ale wracając, Justyna, moim zdaniem, no kurczę, czuję, że po prostu spodoba się wielu widzom na Eurowizji.
Już się spodobała.
To też, no, samo to, że weszło do finału, ale
Nie, chodzi o to, że odbiór jest jednym z najbardziej wyświetlanych utworów w tej chwili słuchanych i na serwisach streamingowych.
to też prawda.
O.
To też prawda. I właśnie, no nie, moim zdaniem to jest trochę siła Justyny. Sam po prostu występ i utwór, o czym też mówiliśmy wcześniej, jest na tyle dobry, że trzyma ten poziom topki, bym powiedział. Trzyma ten poziom topki, że jest to coś takiego, może nie świeżego, ale wyróżniającego się i faktycznie mogącego zawalczyć z tymi najcięższymi rywalami. I dlatego ja bym tutaj postawił nawet pierwszą
siódemkę. Ale żeś poddymił teraz, kurczę, zrobiłeś taki wstęp, ja mówię, co ten chłop już tam będzie zwycięstwo jakieś wróżył tego, a tu na koniec mówisz pierwsza siódemka, no kurde, jak pisarze tych artykułów na pudelku, nie?
Tak, no może... Nie no. Inaczej, realnie...
Po prostu,
Ja ci powiem tak, realnie może pierwsza siódemka, bo czuję siódme, ósme miejsce. Tak czuję mniej więcej dla Steczkowskiej.
no to ja też
W takich optymistycznych scenariuszach.
w takich okolicach bym ją gdzieś plasował, ale
Ale żeby nahypować, powiemy, że jest czarnym koniem i jak publiczność się zbierze, faktycznie tak zmobilizuje, zawsze jest szansa.
znaczy powiem tak, szansa jest zawsze. Zawsze jest szansa.
Ja to powtarzam zawsze, że Luna miała 1%, także z jakiegoś artykułu
No, nie wykorzystała <laughs> tego 1%. I czy ta szansa się spełni?
spełni?
Czy ta szansa zostanie wykorzystana? Znaczy, to już nie do końca zależy od Justyny, bo ona może zrobić najlepszy performance życia, ale jeżeli ludzie nie zagłosują finalnie i nie z całej Europy, tak?
Tak jest.
Jeżeli gdzieś tam stwierdzą, że
Ba, z całego świata.
no, prawie że. Jeżeli stwierdzą, że to nie jest utwór, który najbardziej się im podobał, no to brzydko mówiąc, choćby skały srały, no to nic się nie zrobi, tak?
Tak, no niestety nie da się czasem przeskoczyć tego clutch factora i... No i właśnie, jedyny taki problem, który realnie mam dla Steczkowskiej, to, że sporo jest takich utworów pretendentów do wygranej. Że, no wiadomo, jak tam bukmacherzy obstawiają.
Czy sporo?
No ja bym na pewno plasował Szwecja, bo tak. <laughs>
<laughs>
Austrię, z oczywistych też powodów.
Ojeju.
Albanię, bo mi się podoba, więc czuję, że <laughs> może wygrać. I
Cudowne, cudowne. To jest piękny segment. Kontynuuj.
jeszcze z takich, no nie wiem, z takich głównych, co jeszcze czuję, to... Nie, z takich głównych to chyba tylko te. Nie wiem, czy coś jeszcze zgubiłem po drodze. Bym musiał naszą tabelę zobaczyć.
Niekompletną zresztą.
Tak, niekompletną.
Dobrze, tak czy siak, nasze przewidywania dla Justyny to jest pierwsza dziesiątka. I mamy nadzieję, że się spełnią, mimo że bukmacherzy podobno nie wierzą.
Tak. No właśnie, to jest ciekawe.
Zerknęliśmy, jak to wygląda na ten moment i gdzieś tam w okolicach 20 miejsca to było w ogóle zastanawiające.
To na pewno nie jest o Lunie? <laughs>
Nie, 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 właśnie. To jest z tego roku.
No tak, wczoraj, Justyna.
No, więc
Jak to jest możliwe?
moi drodzy, no nie wiem, oni z tego robią pieniądze, my nie. <laughs> My po prostu o tym gadamy.
Ale czuję, że tutaj się mylą.
Tak więc...
Oni też się potrafią mylić.
Nie, no pewnie, że tak, pewnie, że tak. No w sumie dlatego ludzie by nie obstawiali, gdyby to zawsze się sprawdzało, tak? W sensie bukmacherzy zawsze tą topkę gdzieś tam windują i...
Nas nikt nie sponsoruje, ale jakby postawić faktycznie na Steczkowską. Nie mówimy, że to trzeba zrobić, ale Może to jest szansa na tutaj oszukanie bookmacherów. <laughs>
Szczerze, tak, no, biorąc pod uwagę nasze poprzednie występy z poprzednich lat, no to jesteśmy najbliżej.
Tak.
Naprawdę jesteśmy najbliżej gdzieś tam,
Tej topki od wielu lat, moim zdaniem, tym
najbliżej też można powiedzieć tego zwycięstwa. No. Bo pierwsza dziesiątka to jest coś, co myślę, że musi się wydarzyć, tak?
też.
Natomiast coś wyżej to już będzie bardzo przyjemne zaskoczenie.
Tak, w sensie w ogóle myślę, że Justyna trochę tak odświeży podejście ludzi w Polsce do Eurowizji, nie?
Mam nadzieję, szczerze, mam trochę nadzieję, że to otworzy oczy, że można zrobić coś fajnego, naprawdę wyróżniającego się trochę na tle, nawiązującego właśnie do folkloru polskiego poniekąd, to jest też bardzo ważne, i nie kopiować po raz kolejny szwedzkich producentów, anglojęzycznych ballad, coś z czym...
Jeśli zajmiemy faktycznie to wysokie miejsce.
Dobra, ja wiem, ktoś powie, ale statystycznie z balladami mamy najlepsze miejsca. Ludzie, jakie to są miejsca, no. Ochman i
Szpak?
Szpak, no. I to są chyba najlepsze miejsca w balladach. Pierwsza dziesiątka. Reszta nawet nie weszła chyba do tej pierwszej dziesiątki, no. Jeżeli my celujemy tutaj, no to dobrze, to twórzmy ballady.
To dobrze.
Twórzmy angielskie ballady, pokażmy się, no okej, po raz kolejny wypadliśmy na Eurowizji tak sobie i no nie docenili nas, nie docenili naszej wspaniałej polskiej tam artystki czy artysty, nie? No nie, właśnie jeżeli chcemy celować w te najwyższe lokaty, to musimy robić coś, co się wyróżni. No, dać kogoś charyzmatycznego, kto właśnie zawładnie swoją aurą społeczność eurowizyjną, jak to właśnie robi Justyna, bardzo dobrze.
Tak jest.
No i z możliwościami też głosowymi, no ale to już jest oczywiście, no, chyba oczywista oczywistość, nie trzeba o tym mówić.
Oczywiście.
Dobrze, moi drodzy, to miało być tylko takie krótkie.
To na koniec, ja podsumuję, <clears throat> że faktycznie, żeby wygrać Eurowizję, ale żeby być tam wysoko, trzeba się... Jezu, chciałem postarać, bez sensu. Trzeba po prostu coś świeżego zaprezentować. Nie można iść schematami, o to mi chodzi. Miało to być ładniej wybrzmieć, ale taki jest wydźwięk tej wypowiedzi. Nie wiem.
No dobrze, słuchajcie, trzymamy kciuki za Justynę 17, tak? No i zapraszamy Was na podsumowanie finału.